Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W kolejnej odsłonie moich filmów chciałabym Was zaprosić na wróżbę, taką troszeczkę nietypową wróżbę. Jest to e, połączenie horoskopu na kwiecień, czyli tego, czego możemy się spodziewać w miesiącu kwietniu, z interaktywną wróżbą Pick a Card, wybierz kartę. Czyli kochani, Wy sami sobie wybieracie swój horoskop. Ja już nie będę robić horoskopów indywidualnych dla każdego znaku zodiaku, ponieważ uważam, że ta wróżba jest lepsza. Ta wróżba jest lepsza. My, my, wy macie na nią wpływ. Także, kochani, no myślę, że jest to coś nowego, ale coś, co się sprawdzi. Kochani, a więc tak, dzisiaj przygotowałam cztery zestawy kart do wyboru. Kochani, kolorami złoty, czerwony, niebieski lub zielony lub żywiołami. Żywioł wody, żywioł ognia, żywioł powietrza i żywioł ziemi. Moi drodzy, wybierzcie sobie szybciutko, bez zbędnego zastanawiania się, ponieważ ma to być wybór intuicyjny, jeden z poniższych albo żywiołów, albo kolorów. I to będzie właśnie ten zestaw, który za chwileczkę mm, opiszę i kochani, no, który przedstawi Wam, czego możecie się spodziewać w miesiącu kwietniu. Kochani, zapraszam serdecznie i pozdrawiam, Beata Fortuna. I zapraszam wszystkie osoby, które wybrały zestaw numer jeden, oznaczony kartą żywiołu wody. Kochani, jak to działa? Jak już wcześniej mówiłam, horoskop będzie dotyczył miesiąca kwietnia. Użyłam kart Tarota i oczywiście kart Kippera z rozdzieleniem na wszystkie dziedziny życia. A więc tak, moi drodzy, to jest karta ogólna z talii Tarota. Mamy rycerza mieczy, czyli taką aurę ogólną. No, zaraz będę tłumaczyć, co poszczególne karty oznaczają. Jeśli chodzi o pracę, mamy long way, czyli mamy długą drogę, czyli kartę neutralną. Jeśli chodzi o finanse, moi drodzy, mamy stress and fear, czyli strach i stres. No tutaj nie za ciekawie, jeśli chodzi o finanse, drogie moje jedynki, tak będę Was nazywać. Kochani, jeśli chodzi o uczucia, dobra karta, karta prezentu. I jeśli chodzi o zdrowie, mamy kartę Mature Man, czyli mamy dojrzałego pana, również dobra karta. Kochani, a więc może zaczniemy oczywiście od naszej głównej aury miesiąca, która, którą wyznacza karta Tarota Rycerza Mieczy, kochani. Rycerz Mieczy w ogólnym znaczeniu, oczywiście jest to karta Jest to postać osobowa w talii Tarota. Może oznaczać osobę spod znaków powietrza, czyli wodnika, bliźniaka lub osobę spod znaku wagi. Kochani, może oznaczać Was lub kogoś, kogo, no, kto się pojawi w Waszym życiu lub kto będzie miał jakiś wpływ w miesiącu kwietniu na Wasze sprawy. Kochani, a jeśli chodzi o ogólne znaczenie rycerza mieczy, rycerz mieczy oznacza nagłe zmiany. Nagłe, to jest gwałtowność, to jest nagłość sytuacji, nagłe zwroty akcji. Ogólnie jest to też karta chaosu, kochani. Być może podróże samolotem, kochani, również atmosferę niestety konfliktu, ponieważ rycerz mieczy jest osobowością konfliktową. Może ta karta zapowiadać nieporozumienia, sprzeczki. E, moi drodzy, co jeszcze? Rycerz mieczy oczywiście pędzi przed siebie, kochani, kieruje się logiką w życiu, ale ma też wiarę, że umie sobie poradzić ze wszystkimi trudnościami. Przy swoich wszystkich, um, wszystkich tych negatywnych cechach, czyli niecierpliwości, porywczości, zuchwałości, czasami arogancji, rycerz mieczy, kochani, jest bardzo aktywny. Czyli widać, że osoby, które wybrały, e, wybrały kartę numer jeden, będą w miesiącu kwietniu w jakiś sposób aktywne. Będziecie zdecydowane, odważne, będziecie konsekwentnie do czegoś dążyć, do jakiegoś celu, który sobie obierzecie, ponieważ rycerz mieczy lubi wygrywać, kochani, i dominować. I to jest taka główna aura, jeśli chodzi o miesiąc kwiecień dla Was, moje drogie. Co mamy dalej? Kochani, mamy dalej karty Kippera, mamy dalej Long Way, czyli jeśli chodzi o nasze sprawy zawodowe, mamy kartę długiej drogi. Kochani, w obliczu sytuacji, w jakiej się teraz znajdujemy, ta karta oznacza dwie rzeczy. Albo dalszy przestój zawodowy, ale, kochani, z zachowaniem tego, co jest. Czyli te osoby, które nie pracują w danej chwili, mają jakieś przestoje, mm, przestoje w pracy lub są na przymusowym urlopie, ta karta mówi, że Wy nie powinniście stracić tego, co macie, czyli nie powinniście stracić pracy pomimo tych przestojów zawodowych, nie powinniście zbankrutować, jeżeli prowadzicie swoją własną firmę, pomimo ogromnych zmartwień i stresów finansowych dotyczących finansów, kochani. Karta długiej drogi mówi, że zachowacie to, co jest, lub żeby zachować to, co jest. To jest też taka rada, moi drodzy. Czyli tak, bardzo powolny rozwój, bardzo powolny rozwój zawodowy, Z nastawieniem na dalsze przestoje, kochani. Dobry czas to będzie dobry czas na planowanie długoterminowe. Polepszenie sytuacji przyjdzie z czasem. Na to trzeba będzie niestety jeszcze poczekać. Osoby bez pracy jeszcze bez tej pracy zostaną niestety. Moi drodzy, rada, rada dla tych osób, które nie wiedzą, co robić. To jest karta, która mówi: idźcie dalej drogą, którą obraliście. Po prostu trzeba przeczekać, być cierpliwym, roztropnym i rozważnym, kochani. Także to jest karta neutralna w talii Kippera. E, Tutaj wielkich zmian w sferze zawodowej nie zapowiada, kochani. Jeśli chodzi o finanse, no będzie trochę strachu. Nawet niektórzy będą się mocno stresować. Eee, Mogą się pojawić zmartwienia, stresy o finanse, no to wiadomo, w obliczu niepewnej sytuacji ekonomicznej, kochani, naszego kraju i w ogóle tego, co się dzieje teraz. Kochani, straty finansowe dla co po niektórych, z przyczyn od Was oczywiście niezależnych. To jest karta, która mówi, że coś przychodzi do nas z zewnątrz, czyli jak kłopoty, po prostu kłopoty, zmartwienia, to mamy te przestoje zawodowe, także, no, także które będą jeszcze trwały, co wywoła po prostu stres i zmartwienia o finanse, ale też takie główkowanie się. No zobaczcie, co tu się dzieje na, na karcie. No, pff, po prostu postać na karcie mm, wariuje trochę, tak? E, kochani, e, nie wpadajmy w panikę. Będziecie też główkować, co zrobić, aby wyjść z problemów e, finansowych lub z tych braków, które mogą się pojawić. Niektórzy mogą mieć niestety problemy z wywiązaniem się z zobowiązań finansowych jakichś lub będą mieć nóż na gardle dosłownie, e, jeśli chodzi o finanse. Rada, jaka wypływa z tej karty, ponieważ to jest negatywna karta i to muszę zaznaczyć w talii Kippera, także ten stres i strach, on może być uzasadniony niestety. Kochani, szukajcie wsparcia u innych, czy to u jakiejś instytucji, czy to u innych ludzi, ponieważ nie bierzcie sobie wszystkiego na swoją własną głowę, ponieważ sami możecie sobie z tym nie poradzić. To te problemy finansowe mogą co po niektórych przerosnąć. Kochani, także szukajcie wsparcia u innych, czy to emocjonalnego, czy finansowego, po prostu materialnego, czy jakichś innych rozwiązań, może ktoś Wam coś podpowie. Moi drodzy, to są takie rady, jakie wypływają z tej karty. No i mamy sprawy uczuciowe, kochani. Mamy kartę prezentu. Dobra karta. Tu mamy kartę osobową, jeszcze powrócę do karty Tarota. Mamy rycerza mieczy, kochani, dla osób wolnych. Taka postać może pojawić się w Waszym życiu, czyli osoba spod znaku powietrznego lub mająca jakiś ważny punkt w znaku powietrznym.
Kochani, być może będzie to znajomość na odległość, ponieważ rycerz jest w ciągłym ruchu. On jest też bardzo chaotyczną, taką bardzo zmienną postacią. Może no, taki mały prezent od losu, ale kochani, rycerz mieczy jest to postać bardzo niestała. Także um, to typ wiecznego kawalera. Często postać niewierna. Pojawia się i znika, kochani. Taka osoba może się pojawić w waszym życiu, ale raczej na krótko. Pan lub ta pani może dużo obiecywać, a nie dotrzymać obietnic i zniknąć tak szybko, jak się pojawiła. Także na stały związek nie ma co z taką osobą liczyć, kochani. To taka rada, jeśli chodzi o miłość. W związkach możliwe kłótnie jakieś, możliwe nieporozumienia, sprzeczki, możliwy też jest wyjazd jednego z partnerów lub może e, obojga. Na szczęście dojdziecie do porozumienia, ponieważ karta prezentu jest kartą dobrą, która mówi o pogodzeniu się. Tutaj te gwałtowne emocje, które wskazuje rycerz mieczy, one mogą wystąpić, ale pamiętajcie, że po burzy po prostu przyjdzie słońce. Te nieporozumienia również mogą się pojawić na tle finansów, kochani. No dobrze, co dalej? No i mamy kartę zdrowia, co akurat jest, jest ważne. Nie tylko w obliczu obecnej sytuacji, ale ogólnie. Kochani, mamy kartę Mature Man. Dojrzały pan oznacza specjalistę. Oznacza, może oznaczać lekarza. Niektórzy z Was być może będą korzystać z porady lekarza. Um, tak, taka, ta osoba Wam pomoże na pewno. Także um, jeżeli będziecie potrzebować um, rady lub wizyty lekarskiej, e, takową otrzymacie, kochani, lub otrzymacie też pomoc, jeżeli takiej będziecie potrzebować. Także ta karta mówi o, o kontakcie z jakąś osobą, która może mieć e, związek ze sprawami zdrowotnymi. Osoby starsze, które mnie słuchają, powyżej pięćdziesiątego roku życia, <laughs> no niektórzy mogą się obrazić, że mówię starsze, powyżej pięćdziesiątego roku życia, ale ta karta tak wskazuje, tak? Osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia no powinny dbać o siebie oczywiście, zwrócić uwagę na swoje zdrowie lub powinniście zwrócić uwagę na zdrowie starszego członka rodziny, kochani, starszego pana. Akurat ta karta pokazuje, pokazuje postać osobową męską. Także tutaj zwracamy uwagę na zdrowie starszego członka rodziny, kochani. Także tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o horoskop na kwiecień. Myślę, że ten horoskop jest No nie jest taki zły, kochani, nie jest taki zły. Tu sprawy zawodowe raczej nie powinny się zmienić. Uczuciowo wzloty i upadki, ale finalnie dojdziecie do porozumienia. Także te zmiany gwałtowne mogą jakieś nastąpić, ale myślę, że wyjdziecie z nich obronną ręką. Tutaj tylko uwaga o finanse. Poza tym raczej tutaj powinniście sobie dać radę z przeciwnościami losu. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę, kochani, spokojnego miesiąca, ponieważ no, ten rycerz mieczy takiego nie zapowiada. Ech, ale też nie ma co się stresować i, kochani, zamartwiać na zapas. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna. Kochani, lecimy dalej. Dla wszystkich osób, które wybrały zestaw numer dwa, czyli żywioł ognia lub kolor czerwony. Ech, kochani, wylosowałam takie oto karty. Tarot. Karta Sprawiedliwości. Justice. Dobra karta, kochani. To karta równowagi, stabilizacji. No ale dobrze. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o pracę, mamy Lucky Young Man, czyli nasz zamożny pan. Inaczej milioner, bardzo dobrze. Finanse. Get together. Spotkanie, kochani, jeśli chodzi o finanse. Jest to karta pozytywna również. Co mamy dalej? Mamy dalej uczucia. Kochani, living room, czyli salon uczuciowo. Karta neutralna. Karta komfortu, satysfakcji, super. I zdrowie. Karta prezentu, czyli druga, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o rangę tych najlepszych kart. Kochani, osoby, które wylosowały ten drugi zestaw, które wybrały drugi zestaw, w tym ja sobie też ten zestaw wybrałam, z czego się <laughs> bardzo cieszę. Kochani, no, mają bardzo ładne karty, mają bardzo pozytywną wróżbę na miesiąc kwiecień. Po prostu to tak już tytułem wstępu. Ale zacznijmy, kochani, od szczegółowej prognozy. Główną aurą miesiąca kwietnia jest karta Sprawiedliwości. Kochani, jest to karta Tarota z Wielkich Arkan, wskazująca, że ten miesiąc kwiecień będzie dla nas ważny. Moi drodzy, karta Sprawiedliwości odnosi się e, przede wszystkim do spraw urzędowych, administracyjnych, do spraw prawnych. Oznacza umowy nowe lub odnawialne umowy, ale to też jest karta wskazująca na efekt przyczynowo-skutkowy. Jest to karta karmy. Kochani, jest to karta opiniowania. Kochani, jest to karta oceny. Po prostu otrzymamy w miesiącu kwietniu to, na co zasłużyliśmy, kochani. I z tym się trzeba liczyć. Jeżeli byliście w porządku, wszystko będzie ok. Jeżeli macie coś na na sumieniu, to będziecie z tego rozliczeni. Ogólnie, kochani, karta sprawiedliwości jest kartą ładu, porządku, obiektywizmu i jest kartą równowagi. Jest kartą również chłodnej oceny sytuacji, kierowaniu się rozsądkiem, rozumem, kochani, logiką. Także przypomina również o konieczności uregulowania swoich zobowiązań, czy to finansowych, czy to prawnych. Kochani, powypełniajcie wnioski o czasie, podpisujcie umowy w tym miesiącu, spłacajcie swoje zadłużenia, swoje długi, swoje mandaty, kto takie posiada, ponieważ no, będziecie z nich rozliczeni. I tyle. Kochani, karta sprawiedliwości może również mówić o tym, że będziemy budować własną reputację, będziemy zwracać uwagę na opinię innych ludzi, ale dalsze karty tutaj pokazują, że wszystko to powinno iść w pozytywnym kierunku, kochani. No dobrze, to taki, taki mamy ogólny zarys miesiąca, czyli bardzo fajny, e, moi drodzy. No dobrze, jeśli chodzi o pracę. Zamożny pan z talii Kippera. Kochani, zamożny pan jest troszeczkę podobny do karty maga w tarocie. Jest to bardzo pozytywna karta, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Oznacza, że sprawy będą się układały w dobrym kierunku, kochani. Możliwe jest podpisanie nowej umowy z racji naszej karty sprawiedliwości. Możliwa jest jakaś pochwała, możliwy jest awans lub spełnienie w pracy. Dla tych osób, które się obawiają o dalsze o swoje miejsce zatrudnienia lub o zachowanie swojego miejsca pracy, ta karta oznacza zachowanie swojego miejsca pracy, stałość, bezpieczeństwo, równowagę. Ta równowaga może być w jakiś sposób odzyskana lub będziecie mieć pewność, większą pewność co do dalszej swojej sytuacji, przynajmniej w tym miesiącu, kwietniu, kochani. Także co jeszcze oznacza karta, karta, karta milionera, kochani? No, szansa, to jest karta szansy, szansy rozwoju zawodowego. Roz, oznacza aktywność zawodową waszą, czy to w domu, czy powrócicie do pracy, czy będziecie coś innego robić. Będziecie aktywni zawodowo, kochani. Finanse dobre lub perspektywa ich poprawienia. Tu widać działanie, widać wyższy poziom kompetencji, być może e, uczenie się czegoś, szkolenie się w jakimś kierunku. Jest to karta kreacji, tworzenia nauki, umiejętności oddziaływania na innych, kochani. Może oznaczać początek ważnego przedsięwzięcia, dobre współpracę z młodymi ludźmi również. Dla szukających pracy dobre wiadomości, szansa na znalezienie pracy, bo W obliczu tej nieciekawej sytuacji. Takie szanse mogą się, kochani, pojawić. Jeśli ktoś ma własną firmę, jeśli ktoś prowadzi własną firmę, rozwój własnego biznesu, widać tutaj rozwój, przedsiębiorczość, aktywność zawodową i pójście naprzód, kochani, także no cóż, wszystko wskazuje na to, że sprawy zawodowe będą szły w jak najlepszym kierunku, finansowe również to. Jeśli chodzi o finanse, kochani, mamy kartę spotkania. Karta spotkania w talii Kippera jest kartą omawiania, wyjaśniania jakichś warunków finansowych. Wasze finanse mogą być zależne od decyzji, czy po prostu od innych ludzi, na przykład waszych klientów, kochani. Niektórzy z Was mogą być zderzeni z przeszłością, na co wskazuje karta sprawiedliwości. Będziecie spłacać swoje zobowiązania lub omawiać je, nowe warunki ich spłaty. Być może jakiś nowy aneks do umowy podpiszecie, ale to wszystko na plus. Moi drodzy, ogólnie finanse dobre. Jeśli będziecie się starać, jeżeli się będziecie starać lub będziecie załatwiać jakieś sprawy związane z finansami, wasze wnioski zostaną rozpatrzone pozytywnie. I super. Tak trzymać. Tylko złóżcie je w terminie, kochani. <laughs> Tutaj karta sprawiedliwości przypomina o tym, aby, aby wszystko było uregulowane o czasie. E, kochani, e, karta salonu, jeśli chodzi o uczucie, jest to karta neutralna, oznacza komfort, satysfakcję, zbliżanie się do drugiej osoby. Jeżeli jesteście w związkach, będziecie blisko, będziecie blisko swojej drugiej połówki, czy swojego partnera, czy swojego męża. Być może będziecie faktycznie ten czas spędzać w domu razem lub blisko siebie. Kochani, w ogóle ta karta pokazuje bliskość, taką bliskość nie tylko fizyczną, ale również taką bliskość, e, kochani, duchową też troszeczkę, tak? Także e, będziecie się czuć komfortowo po prostu, tak? Komfortowo w swoim, w swojej relacji. E, no to jest też karta rodziny, moi drodzy, także będziecie spędzać czas razem. Dla osób samotnych ta karta wskazuje mm, raczej, raczej dalszą samotność, ale to w takim sensie pozytywnym. Nie będzie to Wam w ogóle przeszkadzać. Będziecie czuć się dobrze w sytuacji takiej, jakiej się znajdziecie, czy znaleźliście. Kochani, będziecie się skupiać na swoim wnętrzu. To jest też karta równowagi, harmonii wewnętrznej. Kochani, natomiast jeżeli ktoś jest w Waszym sercu, to będziecie się zbliżać do tej osoby, będziecie, będziecie bliżej tej osoby. Po prostu.
W jakimś sensie będziecie bliżej tej osoby, czyli będziecie nawiązywać bliższą więź. No okej, to fajnie też. I zdrowie, zdrówko, mamy kartę prezentu, super. Karta prezentu, bardzo dobra karta, pokazuje ogólnie dobre zdrowie. Jeżeli ktoś z Was będzie miał, a właśnie, bo to chyba nie, nie powiedziałam a propos zdrowia, wykonywane jakieś badania, to te wyniki e, oczywiście otrzyma jak najbardziej wiarygodne, to raz. Jeżeli będzie potrzebna diagnoza lekarska, ona będzie jak najbardziej trafna. Te wyniki najprawdopodobniej będą dla Was korzystne, będą pozytywne, kochani. Także nawet jeżeli ktoś z Was będzie chory lub zachoruje, to ta karta pokazuje, że wyzdrowieje, wszystko powinno skończyć się dobrze. Zwróćcie uwagę na swój układ moczowy i nerki, o tym mówi karta Tarota tak naprawdę, ale karta prezentu mówi, że otrzymacie pomoc na czas, jeżeli będziecie oczywiście takiej potrzebować, tu się wszystko powinno skończyć dobrze. Kochani, no piękne karty, co tu dużo mówić, osoby, które wybrały ten drugi zestaw, raczej kwiecień powinny zaliczyć do udanego miesiąca. Kochani, pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna.